Cześć, siemanko, witajcie w moim kanale, jestem KaloX. Jak widzimy, dwa Ursusy, czyli to nie jest to, słuchajcie, Ursusowe gospodarstwo, pięćdziesiąt pięć i cztery na cztery sześćdziesiąt. Ogólnie zacząłem sobie talerzować, słuchajcie, łąkę osiemdziesiąt pięć za domem, bo tam oczywiście będzie pole. Ale jest problem z talerzówką, więc talerzówkę sprzedałem i za talerzówkę kupiłem sobie taki ala gruber właśnie, yy, bo talerzówka niestety no nie dziorgo, więc trzeba kupić taki gruberek. dwa i pół metra też. Ogólnie, słuchajcie, zakupiłem też sobie ropę Panterę dwa i będę ją sobie wynajmował właśnie do kopania buraczków. Tutaj sobie laweta, na którą będziemy właśnie wyładowali sobie maszyny, które zakupimy, ale na początku, słuchajcie, wjeżdżamy sobie cztery na cztery, jedziemy ustawić sobie pracownika. Ogólnie, słuchajcie, yy, wymieniłem sobie pług, bo z tamtym sześćdziesiątka nam nie dawała rady, znaczy ją tak gibało, więc wymieniłem na pług Agromasza, yy, czwórkę, skibówkę, zagonówkę, bo z obrotówką to by już w zasadzie, no, by było ciężko. Tu nasza kukurydza. No, dobra, lecimy. No, ogólnie te pola, na którym rośnie mi zboże, już jest rośliny, to oczywiście skosimy. Dzisiaj też zakupimy kombajn. No, kombajn, chciałem taki jeden kombajn, ale był tu za mały. Fach, półtorej tony zbiornik, chciałem coś mniejszego, no i jest coś mniejszego, ale nie jest to ten fach, bo to byśmy się tutaj zajechali. Jest to coś innego. Dobra, zajedziemy sobie tam na tą łączkę. Czekajcie, tam, no pól mamy sporo, też to duże za domem, więc no, słuchajcie, troszkę będzie tego. No, domucki. Ogólnie, słuchajcie, świni będę takie dziesięć hodował, coś takiego. No właśnie, oczywiście na początku do ich paszę będę sobie kupował, żeby od razu to zacząć. Kupię sobie paszy. Ogólnie kupię sobie przyczepę jedną, ale tylko jedną. Właśnie, bo mam też tą małą przyczepkę, a jedną sobie będziemy ogarniali. Właśnie przyczepą. W sumie fajny jest ten taki ala gruberek, to też agregatem można wyjechać w pole. No, dobra. No tu nasze zboża, trzy pola. O, dobra. Cyk, no chyba tylko kukurydza jest do koszenia. Tutaj, co my tu mamy? Mamy słonecznik, to trzeba będzie też zagregatować, ale na początku łąka. O, cyk, lecimy, no cztery na cztery, tutaj sześćdziesiąt u nas narobi trochę. No ogólnie podobne maszyny do tego, jak graliśmy na własnej dolinie, bo tam też mieliśmy cztery na cztery i sześćdziesiąt, ale tutaj mamy teraz pięćdziesiąt pięć. Czekajcie, gdzie był ten przejazd? A tutaj nie, jadą tutaj.
Dobra, tutaj niech jedzie, dobra. Puszczamy, nie no, z tym to już chodzi. Po prostu talerzówka się podnosiła, dobra, cofamy się. No i dobra, zakupmy sobie w sumie kombajn. Yy, kombajn Niwa. O, coś takiego, trzy tony litrów pojemności, czterysta piętnaście na godzinę jeździ. Nie no, to jest oczywiście Paweł. dziewięćdziesiąt pięć tysięcy za ten kombajnik. Kupmy jeszcze do niego header. Header ma cztery metry. No, mniej niż od Bizona. O, jest header. Dobra. Cyk, no i wjedźmy sobie na lawę. Albo nie, kupmy jeszcze przyczepę. Sobie drugą. A, są zmiany na gospodarstwie, wam jeszcze pokażę. Yy, płotu nie robię. O, czekajcie, wyjdziemy z domu tylko. Ale dostawiłem sobie coś. Yy, dostawiłem taki garażyk, w którym stoi sobie rozsiewacz właśnie. No i to tylko tyle właśnie, co zostawiłem. Yy, no, to jest tyle. Więc dobra, możemy się znowu przetepać. Dobra. Przyczepę sobie zakupmy. Yy, przyczepę, no to weźmiemy sobie D czterdzieści siedem z kiperkiem, a weźmy sobie szarą w sumie, tylko ten jaśniejszy. I weźmy sobie z takimi burtami. Weźmiemy na tych mniejszych kolach, kołach i płaskie burty. A co tu jeszcze mamy? O, pokrywę też weźmiemy. Dobra, dziesięć tysięcy, więc jak najbardziej gicio. No i tutaj tą przyczepkę to nie wiem, czy weźmiemy. Może by tam demkę wziął. Nie, dobra, na razie nie. Pług już mamy, tutaj ten kultywator mamy, siewnik. Siewnik, no to oczywiście, że weźmiemy sobie Poznaniaka albo Isarię. A weźmiemy sobie Poznaniaka. O, jest. A weźmiemy go sobie w kolorze zielonym. Cyk, zielono-czerwonym. O, tu zrobimy czerwone. Fele też mu damy czerwone. Tutaj bez osłonek, z zagarniaczami i ze znacznikami. Yy, dobra. I zrobimy sobie z, z, agregat uprawowo-siewny właśnie pod niego. O, coś takiego, więc sześćdziesiątką będziemy go ciągać. A agregat zróbmy sobie, a zróbmy sobie agregat czerwony. Yy, czekajcie, nie taki. Oj. O, taki. Dobra. No i jeszcze brakuje nam rozsiacz mamy, ale jeszcze musimy sobie kupić jakiś opryskiwacz. Albo na razie bez opryskiwacza, tylko kupimy sobie siewkę do wapna i postawimy na tą. Postawimy na tą, ale weźmiemy ją trochę inną niż zawsze, bo na odrobinkę zróbmy taką ciemną sobie. O, na odrobinkę do odcinka mamy ogólnie taką mm, bez nadstawek, a tutaj zrobimy sobie z nadstawek. Nie, brzydka jest taka, czekajcie. Dajmy czerwień, a na dole dajmy siwą. O, dobra. Mm, dajmy z nadstawkami i bez żadnych tych oznaczeń.
Yy, dobra, no i co nam jeszcze będzie potrzebne? Rozrzutniczek oczywiście. Yy, weźmiemy taki mały sobie. Właśnie. Z niego też można przyczepkę zrobić, o, można mu dać trzy tony. Robimy sobie taki mały na razie rozrzutniczek o kolorze zielonym. Albo niebieskim. O, niebieski lepszy. Czekajcie, jaki. O, o, o. Kolor tych adapterów zróbmy sobie czerwony taki. Kolor obręczy biały. Dobra. I wa... O, możemy osłony. Czekajcie, w sumie fajnie z tymi osłonkami wygląda. A, i tu jeszcze, dobra. O, wszystkie osłony damy. Pięknie. Dobra, no i kupujemy. No i to co jeszcze to nam będzie potrzebne? Tutaj nic yy, z technologii Bell. Na razie nic nie, zakup, nie, zaka, nie zakupujemy sobie. Może jakąś... Nie no dobra, nic nie zakupujemy. Ze zwierząt kupujemy tylko beczkę do wody. Yy, I beczka do wody to będzie... Dobra, weźmiemy sobie coś innego. No, będzie miała co robić sześćdziesiąt. Weźmiemy sobie taką beczkę Fortschritta. Coś innego właśnie. Dobra, teraz sobie weźmiemy, zapakujemy te niektóre maszyny na pakę. Na naszego tira, bo chcę jeszcze tym tirem to sobie dzisiaj zawieźć. Yy, to wpakujemy sobie zestaw uprawowo-siewny. No i tam może rozrzutniczek, no nie no, wejdzie tam sporo rzeczy. Ropa będzie sobie stała tutaj na sklepie. Yy, właśnie. I jak przyjdzie czas kopania, a jeszcze siewnik do buraków, jak i do ten. Mm, ale pierwszy sezon będzie bez siewnika. Yy, tak, no i ropa będzie stała i jak przyjdzie właśnie czas kopania, to my sobie będziemy pięknie, słuchajcie, wypożyczać sobie, no i tak. No, ogólnie yy, ruch wyłączyłem sobie, jak tutaj będziemy z naszym tirem się obsługiwać. Oczywiście wypożyczony tir, dobra. Dlaczego nie ma ruchu? Bo żeby nam się nie, słuchajcie, żeby nam się nie wywaliło nic, bo może być ciężko. Weźmiemy rozrzutniczek sobie, fajny taki mały. Nie mam ciągnika z turem, ale yy, poszukam jakiejś ładowareczki albo czegoś takiego. Nie wiem w sumie, co tutaj by mogło robić, bo w sumie tur nam nie jest na razie potrzebny. No, do obornika ładowania, ale to tam możemy sobie... No w sumie moglibyśmy jakby, o, jakby były pieniądze, ale to dopiero po żniwach by się zakupiło ciągnik, słuchajcie, większego jakiegoś Ursusa i z turem właśnie. No tutaj to już jest koniec też farminga, więc no tutaj byśmy mogli zakupić sobie jak najszybciej drugi ciągnik, ale to dopiero po żniwach, po tym sezonie, dobra.
Wsiadamy, dlaczego wziąłem takiego amerykańskiego tira? Z tego względu, że słuchajcie, yy, on, ja go wziąłem z tego względu, że on tam tani jest i za niego tam tańsze wypożyczenie właśnie wyszło. Dobra, no dwie maszynki tylko wpakowaliśmy tam, mogliśmy jeszcze coś takiego, ale dobra. Weźmiemy teraz sobie jeszcze sześćdziesiątkę i przyczepę i zajedziemy sobie pięćdziesiątkę piątkę. No. On tam nam robi, robi pięknie pole, więc w kolejnym odcinku sobie coś tam zasiejemy też. Mm, właśnie. Dobra, myślę, że tam na tym za domem zasiejemy sobie jęczmień dla świnek. Yy, no. Tutaj też mamy w sumie jakieś zboża, więc no. Dobra, gdzie by tutaj sobie zajechać? Możemy tutaj sobie pięknie zajechać. Dobra, i jeszcze przyjedziemy sobie tutaj yy, pięćdziesiątką piątką. No, tam nam robi pięknie. Weźmiemy sobie przyczepę. No i sobie przyjedziemy pięćdziesiątką, albo tą małą przyczepkę sobie weźmiemy. Ona będzie tam, jak nam właśnie braknie miejsca tam na tej przyczepie, to się tą będzie brało. Dobra. Lecimy sobie na gospodarstwo, zajedziemy i zakończymy sobie odcineczek. No, no więc w kolejnym odcinku ja już te maszyny posprowadzam, podokupuję tego, co jeszcze nie mamy. No i w tym odcinku zaczniemy już, myślę, że siewy właśnie sobie robić. Może wapno też, bo zobaczmy, ogólnie wapno trzeba będzie też zakupić, więc będziemy wozili na prawdopodobnie w kolejnym odcinku wapno. Czekajcie, jak to wygląda z wapnem. Tak, wapno na tym dużym, więc no trzeba będzie nawozić. W sumie mamy blisko, ale i tak sobie, a w sumie ja nie mam tura, to trzeba będzie R T W jeździć na ten. Więc no lepiej w sumie, będziemy sobie jeździli, bo i blisko też mamy, więc będzie to najlepiej. Właśnie więc R T W będziemy sobie prosto jeździli, a nie tam przyczepą, bo nie mam tura. Więc tak to wygląda. No i rozłączenie. Mapa Starowieś, chyba wam już mówiłem w pierwszym odcinku. No, dlaczego robię ten sezon drugi? Ponieważ chciałem zrobić jakąś jeszcze serię, właśnie króciutką, ale postanowiłem, że chcę zrobić drugi sezon właśnie Ursusowego Gospodarstwa, a w nowym farmingu, jak wyjdą już fajne Ursusy, to zrobimy sobie trzeci już sezon właśnie, bo w tym właśnie chcę jeszcze drugi sezon sobie zrobić, kurde, no jedźmy. No, i tak to wygląda. A co mamy tu na tych trzech polach? No to wymagają zorania, ale to dla pszenicę, jęczmień i owiec. Tu mamy buraki, bo to z burakami, i tam mamy żyto. No żyto oczywiście na sprzedaż pójdzie i owiec, bo to mi do świn nie jest potrzebne. Do świn rzepak, soja. Rzepaku nie będę siał, bo w tym kombajnie się nie pojawia stół. O, tu jakaś soja piękna, może zobaczę, ile mi zostanie jeszcze pieniędzy po zakupie tych właśnie maszyn i wtedy będziemy myśleli. Dobra, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. No będę miał trochę szykowania tego save'a, ale ja się w zasadzie z wami żegnam. Jest mega filmu, trzymajcie się i na razie i cześć! Ogólnie też pamiętajcie, bo o dwudziestej drugiej film jest, nie? Jak coś.